Jak Bóg od śmierci Rafała i wcześniej zło zmienia w dobro. Nagle. To jest ta moc ducha, gdzie nie widzisz, a nagle widzisz. Ja zobaczyłam osobę, która była tam i która jest dziś, i ja wolę tą, która jest dziś. Ja ją bardziej lubię. Ja ją bardziej kocham. Ona jest fajniejsza, mówię wam, ona jest fajniejsza. O sobie oczywiście. Ja zazwyczaj o sobie mówię przecież, czy ja o Jezusie i o sobie. To są główne dwa tematy. Ale najmocniejsze było to, że kiedy wstałam w poniedziałek rano, wiedziałam, że nie mam umiarkowanej depresji. Nawet. Ona znikła. Że kiedy wstałam i zobaczyłam w przyszłość, mówię, wow, ja ją widzę. Nie tylko pierwszy dzień, drugi dzień, ale ja zobaczyłam przyszłość, nawet tą Kanadę zobaczyłam. Tak daleko.